Być w Gruzji na plenerze artystycznym organizowanym przez Aleko Adamia. Na dwa tygodnie byliśmy z Magdaleną Spasowicz zaproszone jako artystki malujące tam właśnie na miejscu. Oczywiście Gruzja nas urzekła, Tbilisi, w ogóle atmosfera i ludzie, i opieka bardzo życzliwa. Powstało tam sporo prac, bo przez dwa tygodnie Aleko narzucił tempo, czy <laughs> codziennie jakaś praca musiała być wykonana. Wieczory były oczywiście biesiady, spotkania, kawiarnie, wędrówki, zwiedzanie, więc bardzo miło spędzałyśmy ten czas. Wystawa była zakończona, plener był zakończony wystawą na koniec w dniu, w takim, podczas takiego święta Gruzji, gdzie było deptanie winogron, gdzie takie były narodowe ich święto. I tam bardzo wystawa się podobała na, na placu Majdan. Były takie artystyczne piwnice i tam mieliśmy wystawione te obrazy. Była też tamtejsza telewizja, dziennikarze, wywiady, więc bardzo życzliwie nas przyjęli.
Władimir Seweryn.
Nawet widziałam migawkę później w telewizji, faktycznie program.
Ale byliście w jednym miejscu, czy, czy jeździliście tylko w Tbilisi?
My były, by, byliśmy tylko w Tbilisi. No na wycieczce jeszcze tam tak krótko nad jezioro pojechaliśmy.
Aha, aha. A twoje, twoje takie wrażenia, takie ogólne, krótkie wrażenia. Co, co, co ci najbardziej utkwiło?
No, Gruzja jest,
Jak byś określiła Gruzję? Bo ja się wybieram w te wakacje.
jest piękna, przyjazna, bardzo otwarta, bardzo życzliwa do wszystkich przyjeżdżających.
Gruzja i Armenia.
Tam się dobrze czułam, po prostu.
Bezpieczna.
Bezpieczna, tak, ja czułam się tam bezpieczna, mimo że był to okres wyborów i przełomu, więc owszem, byli, młodzież biegała z, ze sztandarami, były jakieś partie, ale to nie było zagrożenie, to była tak, tak, tak tam żyją po prostu.
Mhm. No tak. Mhm, mhm, mhm.
Nie, nie, nie czułam się zagrożona absolutnie. Ja postrzegam Gruzję jako właśnie taki przyjazny kraj.
Przyjazne.
Tak, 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 bardzo.
I ludzie sympatyczni, gościnni.
O, oczywiście, no, zapraszają do biesiady, zaraz wszystko na stół wjeżdża, więc...
Ale to chyba można też w tych, na tych pracach zobaczyć, że e, tak naprawdę ten świat trochę jest Z jednej strony podobny, a z drugiej strony jest takim ciekawostką, którą warto zobaczyć.
Warto zobaczyć, tak.
Mhm. Zapraszam w takim bądź razie tutaj wszystkich i strasznie dziękuję, że gdyby, y, nie chcę tutaj już prosić o, o oficjalne y, y, przemowy, jeżeli panie by chciały coś jeszcze dodać tutaj do naszego otwarcia, byśmy były bardzo y, wdzięczne.
We think everything was said. <laughs>
Okay, so uh, thank you a lot, and thank you a lot for uh, um, um, for giving us the honor patronage. It is very uh, nob- nobilitate this exhibition, and I think it is in some way we present it. In maybe this is the first step of our um, friendship with Georgia, with our exhibition, but maybe in future it will be the second step and third step, and we create a big exhibition here and also exchange exhibition in Georgia. I think uh, the international relation in art is very important. Thank you a lot for your coming here and um,
Thank you. Dziękuję, dziękuję Państwu również i, i serdecznie zapraszam do,
oglądania.
do, do oglądania, no i oczywiście na poczęstunek.
Do poczęstunku, który zaraz już otwieramy. Serdecznie zapraszamy do oglądania i do kontemplacji i zadawania pytań, bo mamy tu artystkę, która była rzeczywiście w, w Georgii i, i, i w, w, w Gruzji i można y, dopytać się ciekawostek, bo chyba, chyba trzeba być, żeby zobaczyć, żeby y, z, zobaczyć, jak ten kraj
Tak, tak.
Byliśmy, byliśmy w Gruzji, znamy Gruzję.
wygląda. Właśnie.
Ja to muszę sprawdzić, czy tam rzeczywiście.